Dzięki gościnności hotelu Sylwia, a także klubu Mardi Gras, który się w nim mieści, możemy dzisiaj przygotować kalendarz, niezwykle prestiżowy kalendarz, którego sprzedaż, mam nadzieję, pomoże dojść do zdrowia małej Antosi, a jest z nami także...
Sylwia Majnusz.
Witaj, Sylwia, dziękuję Ci za zaangażowanie w akcję pomocy małej Antosi. Jesteśmy w hotelu Sylwia, opowiedz o obiekcie.
Jest to nowy, liczący zaledwie dwa lata obiekt, w którym mieści się hotel liczący trzydzieści siedem pokoi, restauracja, oczywiście klub muzyczny Mardi Gras oraz szczególnie istotny dla nas mini browar.
Restauracja wygląda imponująco. O tym, jak wygląda klub, przekonamy się podczas wieczornego pokazu mody. Tak, to będzie naprawdę wielkie wydarzenie. Ale tak naprawdę ściągnęło nas tutaj do baru to zjawisko, które nazywa się Majer. Cóż to takiego?
E, tak, w hotelu mieści się mini browar. Warzymy na miejscu cztery gatunki niepasteryzowanego i niefiltrowanego piwa. E, nasze piwo warzone jest zgodnie z najstarszą bawarską normą piwną, e, pochodzącą z tysiąc pięćset szesnastego roku. Jest to norma, która głosi, że do produkcji piwa używamy jedynie wody, e, różnych gatunków słodu, e, chmielu i drożdży.
Skąd pomysł, żeby otworzyć własny browar? To nie jest popularna działalność.
E, tak, pomysł zrodził się, e, parę lat temu, ponieważ bardzo zależało nam na, e, stworzeniu, e, ciekawego, e, wyjątkowego miejsca, w którym będziemy mogli polecać gościom coś, czego nie polecają inni dookoła. No i tak po prostu zdecydowaliśmy się na produkcję własnego piwa.
Wspomnieliśmy o tym, że cztery rodzaje piwa są dostępne przy barze. Jakie to są piwa?
Ym, Warzymy na miejscu cztery rodzaje, e, piw. Jest to jasne, e, jasne piwo typu pils, e, pszeniczne oraz, e, ciemne.
Ale jest także piwo tak zwane sezonowe.
Jest piwo sezonowe, jest to czwarty gatunek, e, który jest, e, on jest tak naprawdę co warzenie inny, tak? Mamy w ofercie albo koźlaka, albo pale ale, albo marcowe. E, Warzyliśmy też, e, piwo, e, miodowe oraz, e, wędzone.
Jak rozumiem, receptura, według której warzy się to piwo jakiekolwiek, a zwłaszcza sezonowe, jest owiane wielką tajemnicą.
Ściśle tajna, tak.
W takim razie pozostaje samemu odkryć smak tego piwa?
<laughs> Koniecznie. Należy się przekonać.
Pozostaje nam zaprosić wszystkich, którzy kiedykolwiek będą w Gliwicach, a zwłaszcza tych, którzy nabędą kalendarz alegromaniak kropka p l, żeby wpadli na piwko.
Zapraszamy serdecznie, warto.
Warto o tym, że...